Za nami najważniejsza sesja Rady Miasta Krakowa, sesja budżetowa. Budżet został przyjęty przez Radę. Ze mną pan prezydent miasta Krakowa Jacek Majchrowski. Panie profesorze, czy pana zdaniem to dobra decyzja została wczoraj podjęta w związku z tym, że po raz pierwszy nie zgłosił pan swoich własnych autopoprawek do tego budżetu?
Tak, no proszę Państwa, to się wszystko złożyło, wyniknęło z tego powodu, że radni no troszeczkę nadeli ten budżet. To znaczy budżet był skonstruowany w ten sposób, jak były możliwości i mieliśmy pełną świadomość tego. Zresztą budżet zawsze, ja to podkreślam rokrocznie, nigdy nie jest budżetem marzeń, bo zawsze każdy by chciał więcej, natomiast to się nie zawsze udaje. Natomiast radni podnieśli różnego typu dochody, które i tak były już napięte, tam podatek od nieruchomości, od sprzedaży. No, radni też zakładają dużą śmiertelność wśród mieszkańców Krakowa, albowiem znacznie podnieśli podatek od spadków. No a <laughs> to już tak na marginesie. Proszę Państwa, no, budżet będzie wymagał korekt i tak, i tak. Tym bardziej, że niektóre poprawki moim zdaniem zostały przyjęte w taki sposób, że no, nie były możliwe te źródła, które oni wskazywali, na przykład wolne środki do załatwienia swoich spraw. To zobaczymy, co na to Regionalna Izba Obrachunkowa powie. No niektóre zdjęcia były to takie spore, bo wynika z tego, że tak naprawdę będziemy prawa jazdy i tablice rejestracyjne wydawać tylko przez 4 miesiące, bo potem już zostały środki z tego zdjęte.
Bo przypomnijmy także, pan nie zgłaszał własnych autopoprawek do budżetu właśnie po to, żeby utrzymać ten budżet zaproponowany w ryzach. Natomiast radni zgłosili ponad 400 własnych poprawek, z czego większość została przegłosowana. I teraz pojawia się pytanie, czy to nie zostało zbyt bardzo rozbuchane, to znaczy, czy będą tak naprawdę faktycznie w budżecie pieniądze na zrealizowanie tych życzeń zgłoszonych przez radnych.
Tak, no wie pani, no moim zdaniem to zostało nadmiernie rozbuchane, bo to się nie da tak zrealizować, jak radni proponowali. No zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce, bo wie pani, zawsze budżet jest kilkanaście razy w roku nowelizowany, więc tutaj też będziemy musieli to nowelizować, jak mówię, po dwóch elementach, po tym, co Regionalna Izba Obrachunkowa powie na ten budżet, a po drugie po przyjęciu budżetu państwa, który też jest jeszcze niewiadomym, więc tam mogą pewne wskaźniki, które my się musimy kierować, mogą ulec zmianie.
No właśnie, bo budżet państwa zakłada podwyżki między innymi dla nauczycieli. Ja rozumiem, że ten budżet zaproponowany także przez pana już zakłada te podwyżki dla
No, wie pani, to jest kwestia głównie subwencji edukacyjnej, oświatowej.
szkolnictwa?
Natomiast jak to wyjdzie w praktyce, zobaczymy. Zawsze parlament i rząd mieli, obojętne kto rządził, taką sytuację, że podnosili pensje, nie dając na to środków. Zobaczymy, jak będzie teraz.
Czy w związku z planowanym budżetem nie obawia się pan, że z przegłosowanym budżetem nie obawia się pan, że środki ujęte w budżecie jako środki wydatki Urzędu Miasta nie wystarczą na pokrycie tych różnych kosztów, które się w związku z tym budżetem pojawiły?
Obawiam się, <laughs> krótko odpowiem, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
W takim razie, kiedy pan planuje <clears throat> pierwszą korektę budżetu, już to można zaplanować?
No sądzę, że to będzie na przełomie stycznia i lutego.
Czyli bardzo szybko.
Bardzo szybko, bo zawsze nam się pokazują pewne środki, których w tej chwili nie możemy pokazać w budżecie, ale które spłyną jako zwrot różnego typu kwot. Będziemy mogli tam wsadzać pewne rzeczy.
Dziękuję bardzo panu za rozmowę.
Dziękuję pięknie.